Szanowni Państwo, ja znowu myślę, że muszę bardziej zarysować problem dotyczący zagłady jeńców Armii Czerwonej i dopiero wspomnieć o wypadkach pomocy i jak gdyby wytłumaczyć się, skąd pojawia się ten temat. To niesamowite, ale pomimo upływu tylu lat od zakończenia II wojny światowej, świadomość tego, że zaraz po zagładzie Żydów największą zbrodnią popełnioną w czasie II wojny światowej była zagłada wziętych do niewoli żołnierzy Armii Czerwonej, wziętych do niewoli przez Niemców, jest absolutnie znikoma. Świadomość tego jest niewielka. Co więcej, historiografia tak rosyjska, jak i niemiecka, jak również polska, traktuje ten problem zupełnie, zupełnie na poboczu. I jak do tego doszło? Co w ogóle się stało wówczas z tymi jeńcami? Zacząć trzeba od przypomnienia faktu, który Państwo znają doskonale. To znaczy Niemcy, rozpoczynając wojnę w 1939 roku, decydowali się prowadzić wojnę według nowych, właśnie skrajnie nacjonalistycznych, szowinistycznych zasad. Wojnę bezwzględną, wojnę bezlitosną. W związku z tym już we wrześniu 1939 roku zanotowano bardzo wiele wypadków zbrodni popełnionych na żołnierzach Wojska Polskiego. Zdarzały się już wypadki rozstrzeliwania takich żołnierzy. Sam znam historię, opowieść mojego dziadka, który wzięty do niewoli we wrześniu 1939 roku był kilka dni pędzony w kolumnach bez wody, bez picia, a na samym końcu kolumny szły niemieckie czołgi, które jak ktoś upadł, to wdeptywały go w asfalt. Rok później we Francji oczywiście na taką skalę nie doszło do zbrodni wojennych na jeńcach wojennych, ale wspomina się o tym, że dywizja Waffen-SS Totenkopf, dywizja frontowa, rozstrzelała w Le Paradis grupę około 100 Brytyjczyków. Dopiero niedawno zwrócono uwagę, że to nie byli jedyni jeńcy zamordowani wówczas przez Niemców. Kilka tysięcy żołnierzy wojsk kolonialnych, francuskich wojsk kolonialnych, afrykańskich, zostali zamordowani przez Niemców w sposób bardzo okrutny. Kazano im się kłaść na asfalcie i jeżdżono po nich czołgami właśnie z powodów rasowych. Ja wspominam o tym, bo to jakby był wstęp do tego, co się miało stać w roku 1941, Związek Sowiecki nie podpisał konwencji genewskiej. W związku z tym z góry założono, że jeńcy sowieccy nie muszą być po wzięciu do niewoli traktowani tak jak jeńcy innych normalnych, innych państw uczestniczących w koalicji antyhitlerowskiej. Słynny jest i przede wszystkim o tym się wspomina w literaturze przedmiotu tak zwany rozkaz o komisarzach, który nakazywał od razu na polu bitwy, a najpóźniej w obozach tych pierwszych takich jenieckich przesyłowych, wyławianie z masy wziętych do niewoli jeńców komisarzy politycznych oraz osób pochodzenia żydowskiego i natychmiastowe ich rozstrzeliwanie. Ten rozkaz był rzeczywiście wykonywany. W literaturze toczą się wielkie spory, ile w tym było SS, ile w tym było Wehrmachtu, który z dowódców Wehrmachtu uczestniczył w gorliwym wypełnianiu tego rozkazu, a który nie. I w związku z tym znika zupełnie z pola widzenia los tych pozostałych jeńców. Do początku 1942 roku Niemcy wzięli do niewoli ponad 3 miliony żołnierzy Armii Czerwonej, którzy się poddali, rzucili broń. 3 miliony, ponad 3 miliony jeńców. I zamknięto ich w obozach jenieckich i najprawdopodobniej, wszystko na to wskazuje, ja jestem osobiście o tym głęboko przekonany, z góry z premedytacją założono, być może wzorując się na doświadczeniu ukraińskiego Wielkiego Głodu, który starannie w Niemczech analizowano, że najłatwiej będzie pozbyć się całej tej masy ludzi poprzez zagłodzenie ich. Ci jeńcy byli rozprowadzani po szeregu takich mniejszych obozów, między innymi trafili do Chełma, do Zamościa, byli w Szewniach pod Jasłem, byli w Grądach, w Komorowie w województwie siedleckim, w Białej Podlaskiej był również obóz jeniecki. Jak wygląda... Zamość słynął z tego, że tam trafiali na przykład wszyscy generałowie wzięci do niewoli. Wszyscy generałowie radzieccy wzięci do niewoli trafili do Zamościa. Przechodzili przez obóz w Zamościu.